Psy od kilku lat skutecznie podbijają media społecznościowe dzięki profilom prowadzonym przez obrotnych właścicieli. Jednym z popularnych na Instagramie czworonogów stał się Nori Porkchop, który zdobył rozgłos z naprawdę nietypowego powodu. Wielu internautów sądzi bowiem, że jego pyszczek bardzo przypomina ludzką twarz. Psy należą do grupy najbardziej popularnych zwierząt domowych, dlatego też zdobycie przez czworonoga rozgłosu w sieci nie jest wcale takie łatwe. Wielu właścicieli stara się promować swoje zwierzaki na prawdziwe gwiazdy mediów społecznościowych. Niektóre za to zdobywają popularność dzięki niezwykłemu przypadkowi. Psy z ludzką twarzą? Ten wygląda jak Seth Rogen. Nori Porkchop zasłynął w sieci jako pies z ludzką twarzą. Jest krzyżówką owczarka australijskiego oraz pudla i charakteryzuje się naprawdę nietypowym uśmiechem. O zwierzaku zrobiło się szczególnie głośno, kiedy wielu internautów zwróciło uwagę na fakt, iż przypomina nieco Setha Rogena, kanadyjskiego aktora, znanego z takich produkcji jak Donnie Darko, Green Hornet, Wywiad ze Słońcem Narodu, czy też Steve Jobs. Zostałem otagowany przez dziesiątki osób, które mówią, że wyglądam jak ten pies i nic nie może mi bardziej schlebiać, żartował sam aktor na Twitterze, gdy o Norim zrobiło się wyjątkowo głośno. Nori zdobył gigantyczny rozgłos dzięki nietypowemu wyglądowi. Dzisiaj grzeje, jeden. Nie żyje władca, który rządził krajem przez pięćdziesiąt lat. Obalił własnego ojca, błyskawicznie wyznaczono następcę dwa. Prezydent poinformował o śmierci wybitnego człowieka. Jego zasługi dla Polski były nieocenione. Z wiekiem sierść Noriego nieco pojaśniała, przez co nie zaskakuje już internautów tak, jak kiedy był jeszcze szczeniakiem. Zdecydowanie zachował jednak wspomniany uśmiech oraz bardzo rozumne, spokojne spojrzenie.
Profil prowadzony przez właścicieli czworonoga obserwuje ponad szesnaście tysięcy internautów. Być może przy innych psich celebrytach nie jest to ogromna liczba, jednak swego czasu o Norim było w sieci zdecydowanie najgłośniej. Najlepsze newsy dnia, źródło, Instagram. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.